Para pa pa pa. No giń, giń, trzydzieści trzy H P masz. Okej, dziewiętnaście, dziewiętnaście, nie, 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 no! Uciekamy, uciekamy, uciekamy i idziemy grzecznie spać i lecimy na niebieską chmurę. Eee, the fuck! Co to było? Daj mi spokój! Daj mi spokój. Lecimy w dół! O, nie udało się. What the fuck? Poważnie? Wiecie, co ja mam w skrzynkach, a ja sam nie wiem, co mam w skrzynkach? Brawo, brawo, brawo. W dzisiejszym odcinku idziemy, uwaga, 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 do fajnej dziury. Tak, będziemy ją penetrować. Ale nie! What the fuck? What, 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 what?
G G easy.
Dobra, ryzyk fizyk. Oh fuck! Oh fuck, oh fuck, oh fuck! Nie, nie, nie! Oh, co to było? <laughs> Mega! What the fuck? Kim ty jesteś?
A jak myślisz?
Okej, jesteś okrem, dobra. <laughs> I co teraz? I co teraz? No, no, no. No co teraz? Co teraz? No, no, no chodź, no chodź do mnie, chodź.
Okej.
No, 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 bo mnie uderzysz! Fuck, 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 fuck! Nie, nie, dobrze, dobrze, przepraszam was bardzo, szczurki, przepraszam, nie. Gdzie jest mój bumerang? Bumerango!
Co?
Wróć do mnie.
Nie.
Proszę. Nie, nie, nie ogr, nie, nie ogr, nie, nie ogr, nie ogr!
A niby kto?
Nie ogr, nie, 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 dobra. Hej, hej, co? Myślisz, że... Fuck, fuck! Tak, dajcie mi uciec. W ogóle co to było? Kto mnie zepchnął? Oh my fucking god. Co to było? Dlaczego spadłem? Dlaczego nie? Cóż za miłe powitanie! Czemu oni mi wydupczają rzeczy? Dym, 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 już nas biją i już mi wywalili rzeczy z tego, no nie, no po pro... Kurwa nie, no po prostu nie!
No po prostu kurwa no nie!
No fuck! Nie, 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 nie! I patrzcie na te owce. Te owce mają takie rozbiegane oczka, widzicie?
Daj lajka.
Patrz, jak na mnie patrzy. Pa, widzisz jak na, widzisz jak patrzy?
Dawaj łapkę w górę.
Tak, ona mówi: what the fuck, co to się dzieje? Chyba wzywają wsparcie, dzwonią przez telefon i mówią:
Halo, policja? Proszę przyjechać po Blowa.
dawaj, dawaj.
Strzelaj!
Okej.
No teraz!
Nie.
Halo.
Co?
Ale, ale wy mnie po prostu macie w głębokim poważaniu. Ja do was coś mówię, o coś was proszę, a wy po prostu nic, nic, a nic sobie z tego nie robicie.
No elo.
Przepraszam, przepraszam, proszę pana, przepraszam.
Spieprzaj, cwelu.
Uda mi się przeżyć! Uwaga, uwaga, uwaga! Miota nim jak szatan!
Miota nim jak szatan zaczął nim.
Zaczął nim miotać! No fuck! To jest koszmar! Co ty robisz?
Rozpieprzam ci świat.
Co on wyprawia?
Już mówiłem, debilu.
The fuck? What the fuck? To jest prawdziwy Herobrine! Nie, nie strzelaj, proszę, nie strzelaj, nie strzelaj! Proszę, niech to będzie tylko koszmar. Ja się teraz obudzę w moim pięknym łóżku i wszystko będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Pięknie i w ogóle. Welcome to hell! Ej, nie, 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 nie. Okej, ale to tylko pierwsza śmierć, to tylko pierwsza śmierć, proszę na to nie patrzeć, proszę nie patrzeć. To tylko pierwsza śmierć, to tylko pierwsza śmierć, to tylko pierwsza śmierć. Dzięki wielkie za obejrzenie tego zajebistego Funny Moments. Mam nadzieję, ziomeczku, że ci się spodobało. Jeśli tak, to oczywiście nie zapomnij o kciuku w górę. Będę naprawdę bardzo wdzięczny i dziękuję bardzo, bardzo za wszystkie komentarze pod tą serią, za wszystkie łapki w górę, bo chyba było ich na tych wszystkich dwudziestu pięciu odcinkach dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Not bad. No, więc jeszcze raz dzięki wam za obejrzenie, za te dwadzieścia pięć odcinków i dziękuję też Requerowi, który wykonał to Funny Moments, bo naprawdę bardzo mi się spodobało i nie zapomnijcie odwiedzić jego kanał tam na dole. Tak. No, to by było tyle. Pomyślałem, że zrobimy taki mały specjal z okazji dwudziestego piątego odcinka i spotykamy się we wtorek już w normalnym odcinku. No, więc dzięki i piona!